W tym filmiku chciałabym więcej porozmawiać i wyklarować, wyjaśnić Wam, jak i w jakich okolicznościach najczęściej następuje nawiązanie kontraktu z bytami, z podpięciami, z wysłannikami szatana. Tak jak wiecie, wiele osób na Ziemi jest tego świadomym i wręcz można powiedzieć, że na świadomym poziomie, tutaj będąc w ciałach ludzkich, nawiązuje takie kontrakty, wręcz świadomie zaprzedając, wyprzedając swoją duszę za pieniądze, za sławę, za piękne ciało, za młodość. Dotyczy to na przykład piosenkarzy, aktorów i tak dalej, tak, którzy wiemy, że nawet spotykają się w Bohemian Grove i wręcz świadomie robią rytuały, które mają im przynieść różnego typu korzyści tutaj na tym ziemskim świecie. Także te rytuały często wiążą się z krwią i z jakimiś ofiarami, ale już tutaj głębiej w to nie wchodźmy, ponieważ jest to jeden ze sposobów, w jaki byty przejmują dusze ludzkie. Takie nawiązanie kontraktu może również się zadziać podczas snu, może również się zadziać pomiędzy wcieleniami, chociaż nie jest to aż takie silne, bo najsilniejsze jest po prostu, kiedy jesteśmy wcieleni na ziemi. Może się zadziać za dziecka, za młodości i w różnych innych sytuacjach. I wszystko chodzi o to, że to nie jest bajeczka, jak o panu Twardowskim, który zaprzedał duszę diabłu, tylko to jest prawda, tak, że możemy albo całkowicie, albo część naszej energii oddawać bytom, siłom ciemnym, ponieważ zgodziliśmy się na to już wcześniej, tak, na podstawie jakiegoś kontraktu i umowy, którą mniej lub bardziej świadomie podpisaliśmy często wręcz fizycznie, tak, nawet podpisując coś, robiąc tatuaż, bądź też wprowadzając igłą jakieś inne substancje, ponieważ to jest właśnie też pewnego rodzaju rytuał, który przez byty jest uważany jako przypieczętowanie pewnych spraw, ale to może być również podczas snu, na przykład podpisanie jakichś papierów albo po prostu zgoda innego typu, więc kiedy takie coś najczęściej następuje? Więc z moich obserwacji i doświadczenia wynika to, że najczęściej takie kontrakty są zawierane, kiedy odczuwamy bardzo duży ból albo duszy, bądź też ciała fizycznego. Na przykład nawet kontrakt może być nawet podczas porodu nawiązany, kiedy na przykład matka cierpi strasznie i na przykład jest jej podane znieczulenie, ponieważ wystarczy taka myśl w głowie, że zrobię wszystko, żeby to się skończyło, tak? Zrobię wszystko, żeby ta osoba zrobiła tak, albo żeby teraz sytuacja się zmieniła, żebym już nigdy nie czuła się tak jak teraz. Może to dotyczyć pieniędzy, może to dotyczyć bólu fizycznego, może to dotyczyć jakiejś miłości, tak może to dotyczyć wielu, wielu rzeczy, ale wystarczy, że byt jakby zczai taki moment u nas takiej słabości i w tym momencie jakby oferuje nam wymianę, tak, że dobra, ja tobie dam teraz takie chwilowe ukojenie, chwilowe rozwiązanie twoich problemów, ale małym druczkiem jest w takim kontrakcie często napisane, że ale za to będziesz mi przez kolejne ileś tam lat dawać, albo nawet twoje dzieci będą mi dawać część energii, albo w zamian za to później stanie się coś na przykład złego, tak? Dzięki czemu ja będę mieć dużo energii, ponieważ one się żywią naszymi słabymi, złymi emocjami i one się wtedy cieszą, tak? To jest taki kontrakt, który jakby czeka na taki moment desperacji, tak? Jeżeli na przykład już taki kontrakt został, powiedzmy, na przykład nawiązany poprzez jakieś zwiedzenie w wieku dziecięcym, na przykład, że byt pobiera 2, 3, 5% energii albo po prostu ma dostęp do duszy dziecka, to później on już wkłada myśli, tak? I później już w jakimś momencie słabości na przykład nastolatka, ten sam byt może wkładać myśli o samobójstwie, może wkładać myśli innego typu, o samookaleczeniach. Może to być też tak, że na przykład byt atakuje dzieci rodziców, którzy mają kontrakty, tak? Ponieważ przez dzieci też łatwiej do rodziców dotrzeć. Również na przykład zabijając dzieci, doprowadzając je do myśli samobójczych, do samookaleczeń, także wtedy byt czerpie energię z rodzica, ponieważ rodzic wtedy bardzo cierpi, jego dusza bardzo cierpi, no a byt się tym żywi, tak? Tymi złymi emocjami. Dlatego one też wkładają myśli do głowy samobójcze ludziom dorosłym, dzieciom, nastolatkom. Też one często wkładają takie myśli a propos terapii, ponieważ jeżeli już na przykład ktoś chce się, powiedzmy, tak w cytacie mówiąc, uleczyć, tak, to one też na przykład nie doprowadzą tej osoby do prawdy, czyli dlatego, że jest to po prostu przejęcie podczep i energia, ponieważ oczywiście to są bajeczki i ludzie chcą się z tego śmiać, tylko one będą też kierowały taką osobę do psychiatrów, do psychologów, do nawet terapeutów niekonwencjonalnych, którzy tak naprawdę też są często przejęci i nie widzą prawdy, ponieważ oni będą cały czas mówili na przykład albo alternatywnie o jakimś świetle, o aniołkach, albo o jakiejś tam ścieżce takiej na okrętkę, ale nie zobaczą tego byta, ponieważ ten byt często nawet robi zasłonę nad tobą, żeby też nie zobaczyć, albo ukazuje się właśnie w formie jakichś tam innych istot i tak naprawdę odstrasza ludzi, którzy mają tam jakieś nawet duchowe moce, że mogą coś zobaczyć, a psychiatrzy, psychologowie, no to wiadomo, będą po prostu jakby opierać się na tych konwencjonalnych naklejkach, tak, że to jest taka choroba, to jest taka i na to są takie leki. I proszę tutaj recepta na Xanax, prawda? A tak naprawdę Xanax i inne leki to jest również tak naprawdę narkotyk, który służy tylko i wyłącznie do podtrzymywania iluzji w naszej głowie, że coś innego nam pomoże, oprócz tak naprawdę zwrócenia się do źródła I po prostu wiary w to, że ty jesteś silna, ty jesteś silna, ty jesteś wszechmocny, a to, co może odczepić od ciebie te byty, to jest po prostu przypomnienie sobie tej sytuacji i poproszenie Stwórcy, żeby ją anulował, tak? Wypowiedzenie 3 razy formuły takiej, jaka do siebie przychodzi, która anuluje ten kontrakt i zwrócenie się do Stwórcy, żeby tego byta i ten kontrakt wpuścił do źródła, do portalu źródła, żeby to anulować i po prostu już tego nie ma, tak? Czasami w pewnych przypadkach również jest potrzebna fizyczna akcja, na przykład można coś spalić albo na przykład usunąć tatuaż, tak? Ponieważ ja też się do tego przymierzam. Tak jak mówiłam, historię mojego tatuażu też Wam powiem niedługo, ale to jest jakby takie przygotowanie też dla mnie i dla Was, żeby o tym powiedzieć, ponieważ jest to związane również właśnie z moim Twin Flame'em. Osobiście uważam, że Twin Flame to nie jest żaden wymysł, to jest po prostu jakby realizacja tutaj boskiej miłości, boskiego planu, który ma za zadanie zaimplementować wysokie energie tutaj. Oczywiście to nie znaczy, że te osoby muszą być ze sobą, muszą, nie wiem, tworzyć rodzinę i tak dalej. Po prostu jakby ich miłość ma rozpuścić tutaj ciemność. I taka wiele istot takich jakby właśnie jest, które mają to zrobić i to robią. I dlatego też jakby te istoty są atakowane, tak? I jakby też są zwodzone w różnego typu naklejki, że na przykład, że to już nie jest, to już nie jest, to zamiast po prostu jakby zaakceptować to, że jest to miłość Chrystusowa, która po prostu jest tutaj i jakby głównym jej celem jest samo oczyszczanie się, doprowadzenie do przemiany ciemności w światło.